Po co wygrzewamy kolumny? Ile wygrzewamy kolumny i czy w ogóle ten proces ma jakikolwiek sens, czy jednak jest to czyste audio voodoo? Czym zatem jest wygrzewanie? Wygrzewanie zatem możemy zdefiniować jako proces, jako określony czas, w którym nasze kolumny docierają do swoich optymalnych właściwości. Czas, po którym one już przestają się zmieniać, no i grają na swoje sto procent możliwości. Jednoznacznie jednak nie da się zdefiniować, ile takie wygrzewanie powinno trwać. Największe zmiany oczywiście będą zachodzić w pierwszych godzinach. Załóżmy, niech to będzie pierwsze dziesięć dwadzieścia godzin grania, natomiast nasze brzmienie może ewoluować znacznie, znacznie dłużej. Może to być nawet dziesięć, dwieście czy pięćset godzin. A teraz pewnie spytacie, dlaczego od razu nie dostajemy rozruszanych kolumn? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Chodzi oczywiście o kwestie ekonomiczne. Jeżeli każdą z kolumn producenci mieliby dodatkowo wygrzewać przez dwadzieścia, pięćdziesiąt czy sto godzin, no to finalnie musiałoby się to realnie przekładać na finalną cenę produktu. Natomiast jeżeli chodzi o konstrukcje takie high-endowe, zdecydowanie z najwyższej półki, tam już bardzo często otrzymujemy już faktycznie gotowe, wygrzane kolumny.